Kochani, przekaz dla wodnika robimy na dany moment. Zobaczmy, jakie energie Wam towarzyszą, co się zadziało złego w Waszym życiu i co przyjdzie do nas. Zobaczmy. Dużo miłości, zamknięcie rozdziału jakiegoś na rzecz hmm, tak naprawdę nowej miłości. Dużo uczuć. Zobaczmy, jaki jest, jaka jest Wasza energia i czym jest spowodowana taka energia na dzień dzisiejszy tylko i wyłącznie. Co się zadziało w przeszłości. No i jakie energie mamy w przyszłości, co się mo- może zadziać, ewentualnie w tej chwili już się dzieje być może, w czym możemy Wam pomóc. No i zobaczmy, jaka energia Wam towarzyszy dnia dzisiejszego. Czekacie z jakimś działaniem, tak jakby chodziło w tym momencie o pracę, tak? Chcecie zadziałać, chcecie coś zrobić. Jest to spowodowane brakiem równowagi w braniu i dawaniu, tak? Chcielibyście tą równowagę uzyskać, czekacie z działaniem, tak? Na dzień dzisiejszy. Zobaczmy, co się zadziało w przeszłości. No i mamy tutaj taką sytuację dosyć poważną. Mamy jakiegoś mężczyznę agresywnego. Teraz tak, mamy na pewno kartę Wielkiego Wyboru, tak? I ta karta Wielkiego Wyboru jest przy Królowej Matce, czyli to jest kobieta, która wychowuje dzieci, tak naprawdę zajmuje się domem i ma bardzo dużo ciepłych uczuć w stosunku do innych, tak? I tu jest bardzo duży wybór przy tej kobiecie, tak? Być może to wy jesteście wy, to się zadziało. Mieliście bardzo duży wybór, ale spotkaliście się niestety z bardzo dużą agresją jakiegoś mężczyzny. Tak, to jest taki mężczyzna, który, kurczę, no on jest bardzo taki energiczny, intensywny, ale tak jak potrafi szybko działać, tak potrafi się, tak samo się właśnie potrafi do awantury, tak, w trzy sekundy postawić i, i tnie słowem i w ogóle jest awanturniczy, taki impulsywny bardzo. Potem mamy kartę zawieszenia, więc z powodu tego mężczyzny jakby coś tam zostało odwleczone i w ogóle zapanowała cisza i spokój, jakby jakiś plan, tak? Bo mieliście tutaj duży wybór, tak? Przy tej karcie Królowej Kielichu jest różne rzeczy, jakby ona miała robić i nie wiedziała, co wybrać, ale tak jakby ten mężczyzna po prostu, no, postawił temu kres. Mamy tą kartę zawieszenia kompletnego, czyli cisza, spokój się zrobiła. I teraz tak, mamy kartę bramy, tak? I to się zadziało w waszym życiu. Ta karta bramy symbolizuje tu, że mamy tutaj, no, przejście na drugą stronę. I teraz bardzo dużo różnych wydarzeń musiałoby się zadziać i musielibyście bardzo dużo rzeczy mm, pozałatwiać jakby, żeby odzyskać moc, tak? Jeżeli chodzi o działanie i jakieś tam sytuacje własne życiowe. Ta czwórka buław mówi o tym, że mnóstwo rzeczy się będzie zadziało się i będzie się jeszcze działo, zanim wy tą moc odzyskacie, ponieważ czujecie się na dzień dzisiejszy po prostu złapani w pułapkę, tak jakby ze wszystkich stron przychodzą jakieś negatywne informacje, nic nie idzie jakby po waszej, z waszym planem. Czujecie się osaczeni, czujecie się źle, zewsząd jesteście atakowani i żeby odzyskać tą moc, to tak naprawdę musielibyście albo no, przeszliście już przez te różne, najróżniejsze wydarzenia i sytuacje, które były takie dosyć intensywne. Teraz zobaczmy, co my tam mamy w przyszłości u Was. A więc tak, no mamy tutaj mężczyznę, który to być może jest taki mężczyzna, który patrzy gdzieś na Was z daleka i on się boi tak naprawdę powiedzieć, co czuje. Ta karta, tej karcie towarzyszy na jakieś rozpoczynanie jakiegoś nowego projektu, tak? I to jest takie rozpoczynanie, tak to jest ten, ten projekt wygląda w ten sposób, że albo w to wchodzę, albo w to nie wchodzę. Zostawi, zostaniecie, albo już zostaliście, albo zostaniecie w bardzo bliskim czasie postawieni w takiej sytuacji, kiedy będziecie musieli się zdecydować, czy się za coś bierzecie, czy się nie bierzecie. I tu przy tej karcie jest ten król kielichów, który to jest taki mężczyzna, który może obserwować, on jest taki cichy, nieśmiały, on właściwie kocha i on właściwie jest mm, gdzieś blisko, ale nie zawsze odkrywa swoje uczucia. Bardzo często jest tak, że ten mężczyzna może być już zajęty, albo wy jesteście zajęci, więc to jest taki mężczyzna, który ma to serce na dłoni, ale nie do końca potrafi to wszystko wyrazić i być może z powodu tego, że są jakieś komplikacje, bo nie jesteście wolni, tak naprawdę nie może tak ujawnić się tą swoją miłością albo podarować tego kielicha. Przy tym nowym projekcie mamy tutaj tak naprawdę mm, kartę diabła, więc tutaj jest tak, albo zaczynamy z bardzo wielką pasją ten nowy projekt, tak, który weszliśmy, albo tak naprawdę coś czyha na nas przy tym projekcie, czyli coś jakby nie do końca mm, szło tak jak trzeba. Tutaj to jest ta karta przy tym projekcie uzależnień, jakichś nałogów też, tak, ale to jest też taka praca z pasją, także idę w to na sto procent, po prostu angażuję się, bo czuję, że to jest właśnie to. Przy tym mamy kartę sądu ostatecznego, czyli takiego rozliczenia się też przy okazji z tym, co się dzieje w tym momencie. Rozliczenia się ze sobą, rozliczenia się z innymi tak naprawdę. Czy ci ludzie są mi potrzebni, czy niepotrzebni, jak ja w ogóle postrzegam to wszystko, co się dookoła mnie dzieje i nie wiem do końca, ten sąd ostateczny przy tym diable, to ja nie wiem do końca, czy to mi się podoba, ten nowy projekt i czy to jest na pewno to, co, co ja bym chciała robić w życiu, tak? Bo czuję się przy tym tak naprawdę, że nie mogę dać kroku do przodu z jakiegoś powodu. Chciałabym Czy, czy chciałbym coś robić więcej, tak? Ale no, no stoję w miejscu po prostu. W ogóle nie jestem w stanie podjąć żadnej decyzji, ruszyć do przodu z czymkolwiek, tak? Czuję się taka, taka osaczona, złapana w pułapkę. I tu mamy króla buław. I to jest mężczyzna, który jest tylko i wyłącznie mężczyzną do seksu. I to jest taki mężczyzna ponad czterdzieści lat, powiedzmy. On jest w ogóle bardzo i, i taki inteligentny, bystry. To jest człowiek, który, to taki amant tak naprawdę, tak? Który patrzy na kobietę przez pryzmat, no, seksualności tak naprawdę. I ten mężczyzna pojawia nam się przy karcie tutaj świata. Tak, wy byście być może chcieli ruszyć do przodu w kierunku nawet tego mężczyzny, bo wtedy otworzy się dla was ten świat, a świat oznacza szansę i te szanse mogłyby się zadziać tak do roku czasu mniej więcej. Ale no, nie jesteście w stanie zrobić tutaj kroku naprzód. I teraz zobaczymy, dlaczego wy nie jesteście w stanie zrobić tego kroku naprzód, ponieważ wy macie w ogóle złamane serce. I jest wam niezmiernie przykro w środku, tak? I czego dotyczy ten król buław? Zobaczmy. Koła fortuny, że raz jest tak, raz jest tak. Tak jakby ten mężczyzna, tak, bo tu te karty leżą bardzo blisko siebie, to ten mężczyzna tak naprawdę mm, złamał wam serce albo sprawił wam bardzo wielką przykrość i wy sami nie wiecie, jak będzie. Bo to koło fortuny pokazuje, że jak jest dobrze, to będzie źle, jak, ja, jak było źle, to będzie dobrze. I to jest takie balansowanie, także my nie wiemy, co się zadzieje, co się wydarzy i nie jesteśmy pewni w ogóle tej sytuacji, tak? Ale przy tym królu buław na pewno jest ten świat i są szanse. Jakie to byłyby dla was szanse? No to są takie szanse, może musielibyście na te szanse mimo wszystko poczekać, tak? Stalibyście tacy niezadowoleni do końca z tego, co robicie i musielibyście czekać, żeby te szanse pojawiły się przy tym królu buław. No i zobaczmy teraz, jaka jest w ogóle dla was rada od kart, co w tej danej sytuacji, bo wy tutaj czekacie już z działaniem, tak? Bo wy chcecie jakby równowagi w braniu i dawaniu i, i żeby tyle, ile wkładam, tyle, tyle samo po prostu otrzymywać. Jaka jest rada? I teraz tak, rada jest taka, że wy tak naprawdę tu macie nieprzespane noce z jakiegoś powodu, bo chcielibyście zatrzymać pieniądze dla siebie, tak? W ogóle coś byście chcieli zatrzymać, tak? I jakby te, w tej czwórce denarów mamy takiego skąpca, że ja lepiej nie wydam, ale tu chodzi głównie o pieniądze, tak? Czasami to jest tak, że to jest mężczyzna, który chce zatrzymać kobietę dla siebie za wszelką cenę. On tak nie wie, taki pies ogrodnika, może zatrzymam, a może nie, a, a kurczę, no ale no co, może ona sobie znajdzie kogoś innego. I przy tym są, jest tak naprawdę karta nieprzespanych nocy. Ale ja wiem, że w większości to ja mówię do kobiet i wiem, że być może tutaj przekaz, jeżeli jest dla kobiety, no to widać ewidentnie, że macie nieprzespane noce, chcecie zatrzymać pieniądze dla siebie, ale radą jest to, żebyście się nie martwili, bo wy tak naprawdę macie tutaj gwiazdę, a gwiazda załatwi za was wszystko, dlatego że wy macie w tym momencie przychylność w ogóle wszechświata i ten los Będzie Wam pomagał. W którą stronę byście nie poszli, to los będzie Wam pomagał i to jest najpiękniejsza karta, która na końcu mogła Wam się przytrafić, bo ja się zawsze bardzo uśmiecham, kiedy ją widzę, bo wiem, że no dobra, ja się teraz martwię, bo nie wiem, jak będzie i tak dalej, no ale przeszłam tą gwiazdę, to nie, to nie będę się, <laughs> myślę sobie, nie, nie, nie muszę się martwić tak naprawdę, bo co by nie było, ja może nie od razu dotrę do celu, ale wiem, że ktoś tam z góry na mnie patrzy i nade mną czuwa i ta gwiazda jest dla Was. Właśnie na dzień dzisiejszy ona jest dla Was, wy się nie martwcie, bo wy wyjdziecie tutaj. Tu było trochę tej agresji i sądu, i diabła, i takich różnych rzeczy, ale wy macie na końcu tą gwiazdę i wy się nie martwcie i nie przejmujcie, bo naprawdę wszystko, co dobre, przyjdzie, tak? Nawet jeżeli nie będziecie, nawet jeżeli będziecie błądzić, to i tak to, co ma być dobre dla was, to i tak przyjdzie. Więc nie martwcie się naprawdę. Buziaczki i do zobaczenia.